I siema. I następny odcineczek ze sztolni z dwoma poziomami.
Nie, no dobrze, nie łap rączkę.
To miks się zapina, będzie schodził w dół.
I ciągnij linę.
Dobra, schodzi, ok.
Dobrze.
Jakieś siedem osiem metrów do następnego pomieszczenia, do następnej komory.
Jest zabezpieczenie. Teraz jeszcze bloker jest potrzebny.
A tutaj tak to wygląda.
Już.
Świetne. Gdzie tu pozaczepiane haki, liny wszędzie, zaczepy.
Dobra, po prostu. Teraz zabezpieczenie. Tu mam nadzieję, że widzicie to wszystko. Ja najpierw ustawiam kamerę zakręconą. Zamykamy.
Wolny. Pracuj.
W momencie, kiedy ja to wcisnę, będę zjeżdżał.
Na, naciągnij się. Dobra, linę masz wolną.
Ok.
Już teraz sobie wstań na nogi.
Stań sobie na nogi, no, żebyś kolanami nie uderzył, bo jest ta półeczka. I trzymaj tą linę i sobie schodź.
Pierwsze półtora metra ładnie płasko.
Podciągnij tą nogę, przewiń, o.
To jeszcze tu
W drugą rękę sobie weź. O, i tak trzymaj linę, prowadź. Naciągnij sobie linę, przewieź się i pracuj nogami.
tu na to musimy.
Na uprzęży, tak, na to.
No to mam.
Dobrze. I schodź powoli.
Wychyl się od razu do tyłu.
Wychyl się od razu i piętami na ściankę.
Wychyl się od razu. I stopami się zawsze o ścianę.
Stopami o ścianę, no, no, no.
No i dobra.
Miłego zwiedzania.
Dzięki.
I szczęść Boże! <laughs> Dobra, dobra.
Teraz uważaj, bo ci prawa noga będzie uciekała. Za chwilę odep o, tutaj postaw nogę, odepnij się nogami od ściany.
O. A.
Odepnij się od ściany.
Ja sobie na kolana tu zejdę. O.
Uważaj, bo już zaraz nie będziesz miał o co się oprzeć.
Tylko nie, nie, nie nachylaj, bo on się potem wyrzekł. On się... Czekaj, sobie, daj sobie nagram, Andrzej, daj. Tylko temu świeć, no.
Dobrze.
Temu świeć, o. Uuu, tu jest też pięknie.
Auto sobie sprowadź na dół.
Wielkie ta komora?
Tak. Z dziewięć metrów wysoka.
O kurde.
I już jesteś praktycznie, wisisz tylko na linie. Nogi tylko do pozycjonowania.
Patrzcie, ta wielka komora. dziewięć metrów wysokości, a tam chłopaki w dole są.
I tam upadowo schodzi, jest niewielki korytarz.
Żadna lina, dlatego.
Niewielki korytarz. O.
No już teraz widzisz.
Czekaj, jeszcze sobie tu przejdę.
Proszę bardzo, w razie czego...
Półtora metra.
W razie czego. Ole, o, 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 o.
Dobra, w razie czego mam cię zapasek.
Lewą nogę pod prawą masz jeszcze dziurę. Jeszcze kawałek. No i stoisz.
Nie.
Nie się udało.
Ta jest ładna, kolorowa.
Jest odniesienie, jak ty stoisz na dole, a ile jest do góry.
No, w Erdmanie tego nie widać, nie?
Znaczy też widać, ci powiem. No. Kurde, gdzie byście tu chłopaki poznajdowali takie rzeczy? Tam też fajne jakieś są takie.
Tu jest po lewej stronie, tylko nie widać, bo jest za półką. Tomek pewnie nagra. Jest taka piękna ruda, odcisk.
Tutaj też tkwi, patrz.
Mhm.
Yy, co to znowu było?
Wapień. Wapień.
Wapień. Kurczę, zapominam.
Jeszcze mógłbyś zobaczyć tutaj w obrazku, czy to widać wszystko. No i pięknie.
Niech sobie to nagrywają.
Sztolnia.
Liny wolne?
Tak, i tak. Wolne.
Dobrze.
Liny wolne. Nagrywajcie sobie, zwiedzajcie.
Tak, a ja idę do Albana, powiem mu, co się dzieje.
Wiesz co?
Przez radio.
Dobra, a radio tu nie, nie odbierze.
Nie, bo jesteśmy pod półką, ale jak wyjdę za winkiel, to będzie mnie słyszał.
Aha. Jak ja bym już wyszedł.
Słucham?
Jak ja bym już wyszedł.
Chcesz wyjść?
No mogę wychodzić.
Nie ma problemu.
No, no bo co tu będę? Już trochę mnie nogi bolą, wiesz, Andrzej.
Wiem, po... jasne, wiem.
Ja nie jestem taki, wiesz, już sprawny do końca.
Zobacz.
Czekaj, czekaj, ja się muszę wydostać. Ja nie jestem sprawny już. Trochę mam w kościach.
Pięknie, nie?
Czekaj, czekaj. O.
Aż sobie. W ogóle piękna jest, jak zebra, nie? Tymi żyłami poprzecinane.
No. Normalnie dar natury. <laughs> Andrzej, dar natury. A, patrzcie. Wracamy się do wyjścia. Było ciężko, było fajnie. Czeka mnie jeszcze niestety wyjście. Ach, czeka mnie wyjście. Proste nie będzie. Ale trzeba będzie wyjść, nic na to nie poradzę. Jak i weszłem, tak i wyjdę. No to dzięki wszystkim za oglądanie moich skromnych produkcji. Podziękowanie dla ekipy, dla Daniela, dla Andrzeja. A ja będę pomału wychodził. Pozdrowionka z Gór Sowich. Trzymajcie się wszyscy zdrowo. Siema.
E, dobra, to sobie schowaj telefon.
No, będziemy wychodzić. To na razie. Ach.